Słonik pojedzie autkiem. Brum, brum. Ojej, słoń nie potrafi prowadzić.
Tata zaraz wróci z pracy i zawiezie mnie do lekarza.
Mama, dlaczego musisz iść do lekarza? Żeby ci wyjął dzidziusia z brzuszka?
Nie, idę na badanie kontrolne. Lekarz zbada mnie specjalnym urządzeniem, które nazywa się ultrasonograf. Sprawdzi, czy dzidziuś ma się dobrze. No i może dowiemy się, czy będziecie mieć braciszka czy siostrzyczkę.
A my idziemy do babci i dziadka.
Nie, dzisiaj nie ma ich w domu. Pójdziecie pobawić się z Anią i Lenką.
Hurra, super!
Marcin powinien już być w domu. Jak zaraz nie wróci, spóźnimy się na wizytę do lekarza. Jeszcze tylko pójdę do toalety.
Jestem głodny. Alex, mama nie pozwoliła jeść Nutelli ze słoika. Wiem, Nutella jest do chleba. Ale ja jeszcze nie umiem smarować chleba. Tata wrócił!
Cześć, chłopaki. No i jak tam leci?
Fajnie. Zaraz idziemy do Ani i Lenki.
O tak, wiem. Muszę się szybko przebrać. Późno się zrobiło. Alex, co ty wyprawiasz?
Chcę kanapkę. Głodny.
Pięknie. A gdzie jest mama?
W łazience.
Cześć, Marcin. No w końcu dotarłeś do domu.
No tak, muszę się jeszcze przebrać. Alex chce jeść.
Ojej, Alex, zobacz, jak ty wyglądasz.
Mamo, jeść!
No chodź, zrobię ci kanapkę. Tata i tak jeszcze nie jest gotowy. Jak zjesz, będziesz się musiał umyć. Mam kartę ubezpieczeniową? O, jest. No dobrze. Alex, chodź szybciutko do łazienki. Spójrz na siebie. Ojej.
Jak było w przedszkolu, Pawełku?
Super, byliśmy na placu zabaw. A ty złapałeś dziś jakiegoś przestępcę?
<laughs> Nie, na szczęście nie muszę tego robić co dzień.
Ta myjka jest mokra.
Tak, ale muszę ci wytrzeć buzię. Przecież nie pójdziesz taki umazany. Jesteśmy gotowi.
Świetnie, to idziemy.
Zaczekajcie, zapomniałem misia. Nie mogę iść bez niego.
Ja też chcę wziąć swojego.
No to przynieście je, tylko szybko, bo już jesteśmy spóźnieni.
O, daj spokój. I tak zawsze musimy jeszcze czekać w poczekalni.
Nie ma misia.
Na pewno się znajdzie. Przecież bawiłeś się nim rano, a teraz może weźmiesz ze sobą słonika? Na pewno się ucieszy, że może gdzieś z tobą wyjść.
No dobrze.
To chodźmy wreszcie. O nie, Pawełku, że też właśnie teraz musiałeś się przewrócić.
Kolanko boli.
Zaraz przestanie. Daj pocałuję, żeby nie bolało. Widzisz, już nie boli. Zobacz, misiu też cię pociesza.
O tak, misiu!
Cześć.
Cześć!
Cześć, wchodźcie dalej.
My od razu lecimy. Już jesteśmy spóźnieni.
Okej, to do zobaczenia potem. Pospieszmy się. Jeśli przegapimy wizytę, nie dowiemy się, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka.
Ale wiesz, że jak dziecko nie będzie obrócone w brzuchu we właściwą stronę, to i tak się tego nie dowiemy.
No tak, a poza tym nie to jest najważniejsze. Będziemy je kochać bez względu na to, czy to chłopiec, czy dziewczynka. O, dzień dobry. Proszę udać się prosto do pokoju z ultrasonografem. To tędy. Dzień dobry, pani Overbeck. Jak się pani czuje? Doskonale. Dziękuję. Witam, panie Overbeck. Miło, że pan przyszedł z żoną.
Dzień dobry.
Proszę się położyć na leżance. Zrobię pani badanie USG, żeby sprawdzić, czy dziecko się prawidłowo rozwija. Widzę jego główkę, rączki i nóżki. Świetnie. Jeszcze zmierzę obwód główki dziecka. Wszystko wygląda tak, jak powinno. Och, tak się cieszę. A tutaj jest serduszko. Okej.
A widać może, czy to dziewczynka, czy chłopiec?
Muszę się dobrze przyjrzeć. Może dziecko się zaraz troszkę obróci? Nie mogę stwierdzić z całą pewnością, ale to chyba dziewczynka.
O, dziewczynka, wspaniale.
Według badania USG wszystko jest w jak najlepszym porządku. Proszę przejść teraz do pokoju obok. Koleżanka zmierzy pani ciśnienie krwi. Dobrze, dziękujemy.
Do widzenia.
Mama! Tata!
Otworzę.
Cześć!
Cześć.
Cześć.
Chcę się jeszcze bawić. O nie, nie chcemy jeszcze iść do domu.
Ależ chłopcy, przecież tak długo się już tutaj bawicie. No i jak badanie? Wszystko w porządku? Tak, wszystko jest okej. Prawdopodobnie będziecie mieć siostrzyczkę.
O, siostrzyczka! Hurra, dziewczynka!
O, to wspaniale! W takim razie muszę przejrzeć niemowlęce ciuszki po naszych dziewczynkach.
Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek. Jeśli tak, to dajcie kciuk w górę i subskrybujcie nasz kanał. Nie zapomnijcie też kliknąć na dzwonek, jeśli chcecie otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach, które dla Was przygotowujemy. Do zobaczenia! Pa!